Witam Państwa serdecznie w Telewizji Zabrze, miejscu, gdzie skupiamy się na tym, co dzieje się w naszym mieście. Dziś pokażemy, czym żyje Zabrze. Aktualności, relacje z lokalnych wydarzeń. Zapraszam.
Złożeniem kwiatów przed pomnikiem rotmistrza Witolda Pileckiego i tablicą upamiętniającą pułkownika Łukasza Cieplińskiego uczczono w Zabrzu pamięć żołnierzy niepodległościowego podziemia.
Żołnierze wyklęci to były osoby, które walczyły za wolną Polskę, za swoje ideały, za wolność, którą pragnęli. Cechy, które towarzyszyły żołnierzom wyklętym, to była głęboka pobożność, ale również odwaga, patriotyzm, siła przetrwania w ciężkich czasach. Nasza obecność tutaj chce przekazać to, że ich śmierć nie była na darmo, tylko że pamiętamy. Pamiętamy o tym, że zginęli za Polskę, aby ona była wolnym krajem. Zginęli za wiarę, aby tą wiarę można było wyznawać. Zginęli po coś. To nie była bezsensowna śmierć i to chcemy pokazać naszą obecnością tutaj.
Trzeba upamiętniać żołnierzy wyklętych, trzeba pielęgnować wartości patriotyczne i może nawet inspirować się ich dokonaniami, wyczynami. Młodzi ludzie też pamiętają, że oczywiście to, że jesteśmy w klasie mundurowej, to naprawdę staramy się pamiętać i brać z nich przykład.
Jesteśmy szkołą patriotyczną, mamy słynnego Polaka za patrona szkoły, więc pamiętamy o tych żołnierzach wyklętych, którzy oddali życie za ojczyznę i sprzeciwiali się reżimowi politycznemu w tamtych czasach. Patriotyzm to jest najważniejsze, żebyśmy wiedzieli, że żyjemy w Polsce, w wolnej Polsce i też potrafili to docenić, że za to, że możemy taki standard życia mieć obecnie, że możemy być w wolnej Polsce, to inni musieli oddać życie. Jeżeli chodzi o pułkownika Łukasza Cieplińskiego, to jesteśmy szkołą, która odkryła Łukasza Cieplińskiego w Zabrzu. Nasi uczniowie z liceum parę lat temu napisali książkę o Łukaszu Cieplińskim, o jego życiu. No i dlatego też tutaj upamiętniamy Łukasza Cieplińskiego.
Jako klasa mundurowa przywiązujemy dużą wagę do takich uroczystości, są dla nas bardzo ważne oraz oddajemy hołd żołnierzom przy każdych takich uroczystościach.
Jest to bardzo ważne święto. No i przyszliśmy tutaj i będziemy godnie reprezentować naszą szkołę i obchodzić te święto.
Byliśmy pierwszą szkołą w Polsce, która przyjęła to imię wtedy, kiedy jeszcze mało kto zdawał sobie sprawę z tego, kim jest Witold Pilecki. A tak, to prawda, to jest ogromny powód dla nas do dumy, dlatego że jest to wielki, wspaniały Polak, bohater, który całe swoje życie poświęcił walce o wolność ojczyzny i walce dla ojczyzny. Każdą trudność w życiu możemy pokonać, mając takiego bohatera przed oczami. Bardzo budująca jest postawa tych wszystkich młodych ludzi. Kiedy opowiadałem im o Witoldzie Pileckim, to nie mogłem się nadziwić, jak oni mnie słuchają. Było to naprawdę bardzo takie wzruszające, budujące i myślę, że jest to dla nas oznaka dobrej przyszłości. Jeżeli będziemy pamiętać o przeszłości, to na pewno możemy zbudować lepszą przyszłość.
Opartą na zrozumieniu, na szacunku, na patriotyzmie, na miłości drugiego człowieka, na tym, czemu hołdował Witold Pilecki. To jest postać, którą należy naśladować.
Prześlę myśl żonie, córce i synkowi. Utuli jego głowę ziemia grząska. Ojczyzny fragment, łączka na powązkach. Przeżył kacetu piekło, puka do bram w niebie. Podwija ręka więzień 4, 8, 5, 9.
Podczas ferii zimowych w naszym mieście nie można było się nudzić. Teatr Nowy zaprosił najmłodszych mieszkańców Zabrza do wzięcia udziału w warsztatach teatralnych. Miejska Biblioteka Publiczna oraz jej filie przygotowały mnóstwo ciekawych zajęć literacko-plastycznych. Centrum Rozwoju Rodziny zaprosiło na kreatywne warsztaty balonowe. Za to w Miejskim Ośrodku Kultury w Zabrzu odbywały się tygodniowe warsztaty musicalowe.
Z Miejskim Ośrodkiem Kultury współpracujemy już od kilku lat i organizujemy właśnie taki cykl, który nazywa się Mokostrada do Gwiazd. Jest to zarówno cykl letni i zimowy i właśnie podczas ferii organizujemy różnego rodzaju warsztaty i zazwyczaj są to zajęcia jednak opierające się na sztuce artystycznej, jaką jest teatr. Tym razem postawiliśmy, jak zazwyczaj w naszym wypadku to bywa, na musical i był to autorski spektakl, dwa właściwie, bo w pierwszym tygodniu był to spektakl Agenci w smokingach, a w tym tygodniu był to komediowy spektakl Cmoknij mnie w nos. Mają możliwość skorzystania z warsztatów pod kątem dykcji, śpiewu i tańca, więc wychodzą z takim bagażem, który pozwala im czuć się pewniej na scenie i to też pomaga w codziennym życiu.
Co robiliśmy? No, tańczyliśmy na pewno, ćwiczyliśmy i ćwiczyliśmy aktorstwo. Kiedyś się bałam występować, ale już przegoniłam ten strach i teraz wiem, że warto chodzić na takie zajęcia i w ogóle występować w aktorstwie.
Można się nauczyć bardzo dużo rzeczy i można nauczyć się śpiewać, tańczyć.
Było super. Właśnie tak sobie to wyobrażałam. Można na przykład się nauczyć pokonywać swój strach.
Jak Wam się podobały te warsztaty?
Super!
Super!
Goni nas czas, cza, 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 czas. Każdego z nas, każdego z nas. A kiedy nie wiesz, gdzie iść, pamiętaj, wszystko możliwe jest dziś.
To jest końcówka tych ferii. Fajnie, że w taki sposób mogliśmy je zakończyć, podsumowując warsztatami teatralnymi, które się tutaj w Miejskim Ośrodku Kultury odbywały. Było widać gdzieś to zaangażowanie, tą radość, także pełna pasja.
W dzisiejszych wydarzeniach to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.